Dzień dobry, proszę Państwa, witamy w newsach tego tygodnia, czyli TVD. Dzisiaj pierwszy news to będzie oczywiście dosyć mocny bunt w Warszawie, który bunt wystąpił w wyniku jakiegoś aresztowania jakiegoś chłopca. Proszę się tam nie bawić, scenariusz. Tam, no tak. I ogólnie no, tam. Przestańcie się bawić! Czekaj, poczekajcie. No poczekam, aż muzykę ucichnie, co nie? No. A, dobra, nie klikajcie już nic. No i ogólnie tam policja musiała interweniować mocno i nie było to zbytnio przyjemne. Jak wiecie, dosyć niezbyt dobre są takie, że tak powiem, sytuacje. Ale no, takie życie. A drugim faktem będzie to, spojrzeć. A drugim faktem to, że jest ostatnio duża plaga szczurów w Polsce. Tutaj nawet mam jednego. Nawet ładny. Możemy go sobie tutaj zostawić, bo jest fajny, miły. Nie, to nie! Tak. A teraz będzie, proszę Państwa, prognoza pogody. Przez co trochę zmienię kamerę. Tak. Jak widzimy, w tej części Polski będzie dosyć około 20 do 25 stopni. W tej części Polski będzie dosyć zimno i dosyć deszczowo, około No i tak. Ogólnie tutaj będzie około 16 stopni, tutaj 25, a nad morzem będzie akurat gorąco. Będzie aż 31 stopni Celsjusza. Więc bardzo będzie gorąco. No i tutaj będą lekkie opady, ale naprawdę lekkie. Naprawdę nie musicie się o to bać. Ale jeżeli będziecie chcieli wyjść na jakieś rowerki wodne czy coś nad morzem, a raczej w tym miejscu, nad jeziorkiem, to nie polecam, bo będzie dosyć mocny wiatr i będzie lekko padało. I to koniec newsów na dzisiaj, bo mi się wyczerpały, <laughs> tak jakby. I widzimy się w następnym odcinku. Kurde, gdzie? Zgubiłem gdzieś papiery, widzicie? Nie mogę nigdzie znaleźć. Dzień dobry.
Proszę pana, proszę pana, proszę, proszę pan, bo ja widzę, że tu pan ma studio informacyjne.
Pomóc? Co?
Mam nadzieję, że informacje są wyłączone.
Andrzej, Andrzej, Andrzej! Puszczaj na żywo. No, no, no tak.
Mam nadzieję, że wszystko tu jest wyłączone, albowiem mamy informacje do przekazania. <clears throat> Putin rozpętał trzecią wojnę światową, najechał na Turcję i musimy.
Czekaj, czekaj, czekaj. Co? Putin najechał na...
No, wojska Putina, czyli rosyjskie wojska najechały na Turcję. No niestety Ukraina została przejęta, teraz Turcja zostaje zaatakowana i niestety Putin zajmuje te tereny Turcji niestety i zabiera dużą naszą część Polaków, którzy są w Turcji właśnie na wakacjach, więc proszę o tym wspomnieć w studiu i proszę wspomnieć, że wszystkich Polaków, których mamy tutaj w naszej Polsce kochanej wielkiej, prosimy o jak Polaków, którzy mają plus 18 lat, no, bądź plus 20 lat, prosimy o jak najszybsze wstąpienie do wojsk polskich, bo po prostu potrzebujemy, tak? Po prostu potrzebujemy. Bo nie dość, że
Wolę tak się spytać, przepraszam, że panu przerywam, ale czy mamy jakieś wsparcie NATO albo czymś?
<clears throat> tak, całe, no jak Turcja została zaatakowana, to całe NATO zostało tak zaatakowane, więc w tym Polska, w tym Niemcy, Francja i tak dalej. Więc proszę pana, no a lepiej, żeby było więcej, po prostu więcej Polaków, którzy mogliby nam pomóc, żeby to po prostu, żeby wojska rosyjskie się nie rozciągnęły, a poproszę pana, bo wojska rosyjskie to nie tylko wojska rosyjskie będą, bo jeszcze Chiny są z Rosją, jeszcze jest ten Korea Północna albo Południowa, już nie pamiętam.
No tak, no tak, no tak.
<laughs> No, jeszcze na przykład Kazachstan, więc proszę pana, proszę o tym wspomnieć szybko, bo potrzebujemy.
Dobrze, dobrze, jak najszybciej. Andrzej, Andrzej, puszczaj nagrywanie, puszczaj. Okej, okej, okej. O Boże, o. Włączaj tam ten, włączaj od razu. Proszę Państwa, mamy bardzo złą wiadomość. A, no tak. Andrzej, muzyka nie jest zbytnio na miejscu, ale... Dobrze, już koniec tego, bo sytuacja naprawdę nie jest zabawna. Dostaliśmy przed chwilą od kapitana jednej z oddziałów polskich dosyć niemiłą wiadomość, albowiem może to pana zdziwić, państwa zdziwić albo zszokować. Przepraszam, że tak się, po prostu się stresuję, no bo Rosja, cicho tam być, Andrzej. Nie, błąd. Jakby to powiedzieć, Rosja zaatakowała Turcję. Jak wiecie, Ukraina przegrała tą wojnę, ale Rosja za to nie ma zamiaru przestać. Zaatakowała Turcję, a Turcja jest w NATO, więc łącznie z Turcją zaatakowała wszystkie państwa. Łącznie z naszym. Przez to też bardzo ważna informacja. Osoby od 18 do 70 roku życia prosimy o dołączenie do wojsk. Jest to konieczne, albowiem sytuacja nie jest zbyt za ciekawa. Nie chcę Państwu stresować, ale za to lepiej być przygotowanym. Dziękuję. Andrzej Koncz. Jezus Maria. Co się stało? Przepraszam Państwa, zapomniałem o jeszcze jednym wspomnieć. Pewnie to ze stresu. Ale dostaliśmy przed chwilą nagranie, jak Rosja wypowiada wojnę wszystkim państwom NATO. Dziękuję.
Skutki konchyslisja objawiają wojnu всем страном NATO, maj uchsne nahali wojnu z Turcją, teper wam pora.
Uwaga, tłumaczę. Żarty się skończyły. Wypowiadam wojnę wszystkim państwom. Zaczęliśmy już wojnę z Turcją. Teraz pora na was. I'm translated. The jokes are over. I declare war on all countries NATO. We have already started a war with Turkey. Now it's time for you.